Cześć, witajcie ludzie, z tej strony Raflixo, to jest kolejny odcinek z House Flippera 2. Witam was w cudowny piątek, kurwa, 307 tysięcy. Ile? Szybko, ale dobra. My tu jesteśmy w innym celu, nie pieniężnym, tylko zleceniowym i rozrywkowym, budowlanym, murarza. Dobra, koniec rymów. Przygotowanie planu zdjęciowego. Cześć, jestem studentem filmówki i muszę zrobić krótki film na zaliczenie. Mam już na oku idealną miejscówkę, zniszczoną chatkę w głębi lasu, super klimatyczną. Problem w tym, że teraz ten klimat sugeruje jakieś straszne lub nadprzyrodzone wydarzenia, a nie jest to kierunek, który mnie interesuje. Straszna sztampa, rozumiesz. Nie wiem jeszcze jaki obrać w zamian, ale widzę, że Wena do mnie wróci. Co jednak wiem na pewno, że chatka wymaga remontu. Do zrobienia są same proste rzeczy, jak naprawa dziur w ścianach, wyniesienie śmieci, kupno mebli, może machnięcie farbą na świeżo. Ufam tobie, twojej ocenie sytuacji. Miłego dnia, Jade Wright. Czemu malowanie? I chyba nawet wiem, który to dom. On z początku jak wyjdziemy, to na lewo będzie ten zniszczony chyba podłoga, czy to nie ten dom? Nie wiem, w sumie już sam. Ja już nie wiem, które domy to są te domy, które ja mam remontować, kurde. I w tym jest największa rzecz i problem. A dobra. Tak, to jest ten domek chyba teraz. Tak, to jest ten domek, widzę to, co statyw taki trzyma ten na środku kolega. W prawej dłoni, co trzyma. Morda. Czekajcie, muszę jedną rzecz zobaczyć, bo to się zawsze lubi włączać. Oczywiście. A dwójeczka. Sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj. Tak, to ten dom, dobrze mówię? Dobrze mówię. A ktoś bardzo nie chciał, żeby ktoś tu wchodził chyba do tego domu. Nie wiem. No ale dobrze mówię, że to ten dom. Bo jest ta walona podłoga tutaj zniszczona. Na gangu. Gangu? Gangu. A to jest podłoga gangu. Bardzo tego groźnego gangu. Dobra, przestanę może. Dobra, podłogi, mycie. A przynajmniej na zewnątrz nie musimy na zewnątrz, tylko co umyć musimy i tyle.
No. A może coś ten spray pomaga w sumie. To psiknięcie tym psikaczem. Może coś jednak pomaga. A drzwi na pewno nie mam sprzedawać. Takie jakieś dziurawe są lekko na samym środku, tak jak patrzę. Dobra, tutaj już. Jeszcze jest jedna plama, jedna plama, jedna plama. To nie ta plama. To w takim razie gdzie jest ta plama? Ocie panie, patrzcie, że nie widzę kurde plamy. A, bez kitu, gdzie jest ta plama? No patrzcie, tutaj nie. Nienawidzę się. Nienawidzę się, po prostu się nienawidzę. Nie no. Jestem za głupi, czy co? Że nie wiem, gdzie jest ta pieprzona plama. Mówiąc już brzydko pieprzona, że to... Dobra. Walić tą plamę. To czemu tu się położyły cegiełki? Co? No gdzieś tu jeszcze jest ta jedna walona plama. Gdzie? Nie wiem. Gra chyba sama nawet nie wie, gdzie jest to plama. A tak bez kitu, gdzie jest to plama? No nie wiem, nie chce mi się już.
No zbuduj, co zbuduj, dobra. Pewnie coś na tyłach, jak nic, chociaż no dobra, było dziurawe, no. O panie, dobra, zajmiemy się tam tym, jak wejdziemy do środka pierw. Czyli pierw idziemy do środka. Dzień dobry.
Hey, Jaden here.
No, elo, elo.
I finally know what my movie's gonna be about, and I couldn't wait to tell you. Just listen. It's going to be a silent piece honoring the simple life.
Posprzątajmy ten bajzel.
Imagine long, static shots capturing the most mundane activities. Nobody would expect it from a movie set in a forest cabin, am I right? So your crucial task is making it look inhabited. The last time I was there, only a ghost would consider moving in. And that was like years ago.
Dobra, ja nie wiem. <laughs> Dobra, nie wiem, coś losowego.
You know how it is. With all the school projects and exams, I have little to no time for visiting Pina Cove.
Nie za bardzo chce mi się go też słuchać przy okazji, więc no. Dwójka.
And when I come to town, I want to start filming right away. The due date to submit the film is getting closer, you know.
Dwójka. Wiesz, termin oddania filmu zbliża się wielkimi krokami.
Oh, thanks. That means I'll have at least one thing I need to make my movie.
Dobra, niech będzie takie coś.
There's also the camera, maybe some lights, a mic to record the forest sounds.
Czy tu leżał stary croissant?
Oh, and of course, the script.
Wiecie, croissant, stary rogol jakiś?
I should get to work on it, actually. Thanks again for your help. See ya!
Ja przynajmniej muszę wszystkiego sprzedawać, co tu jest. A jeszcze tutaj laczki, jakiś fotel. To nie klapki, nie te, tylko laczki. Nie, to... Won! Mi! Stąd! Won! Gdzie jest jakiś ten śmietnik? Tu. Ja tych dziada rzuciłem aż tu. Łocie, panie, jak daleko. I pofrunął. Dobra, tam jeszcze. I teraz co? Wbijam do środka. Zamknij drzwi, czwórka i myjemy. Myjemy pierw ściany, potem umyjemy podłogę, a na sam koniec umyjemy okno. A i tu przy okazji jeszcze meble pomyjemy. No.
No od razu wszystko pomyjemy. Co do ściany jest połączone, to też jest jak ściana wtedy. Więc meble też myjemy. No dobra. Drzwi, meble. Wszystko. Przepraszam, podłoga miała być potem. Dobra, teraz możemy mieć podłogę, aż mi nadgarstek strzela. Strzela, ale nie boli. Tylko denerwuje czasem, to już strzelanie jest. Nie wiem, z czego się w sumie teraz ucieszyłem. No dobra, przynajmniej mamy mycie na fulla. A, większe pole. Ocie, panie. Nie, czy przepraszam, większe pole. O ja chromole. Tak wiecie, zrymować. Dobra, już 10 minut odcinka jest. Jest git. This is good. Jest, udało się. Punkt ulepszenia. Co? Dlaczego to jest punkt ulepszenia? O! Ej, latarka mi niepotrzebna. Atleta. No to się bardziej przyda. Nie wiem, coś tutaj? Nie. Nie wiem, dobra, umyjmy te okno już. Też umyjmy też okna, bo mnie już denerwuje takie czarne okno zamiast ładne, czyściutkie. No i widać różnicę od razu w oknie. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, kici w drzewo. Tak, wiem, tragiczny wierszyk, ale jakiś wierszyk. Oj, mam nadzieję, że nie będzie całego na przykład pokoju do malowania, bo to już by była akurat tortura dla mnie. Też malowanie szybko pójdzie, ale tortura, bo malowanie. Dobra. Jeszcze dwa okna i 5 brudu.
Lewo. I ostatnie okno, a potem tylko szukać tych 5 innych brudów. Dobra. Okno umyte, teraz... Dobra, to te 5 brudów zaraz będzie. Ściany, a nie młotek. Można było zrobić tak, że właśnie odtąd dotąd tu. Można tak zrobić. Dobra. Czekaj, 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 czekaj. He? No właśnie, coś tak poszło chyba właśnie nie po mojej myśli. No i teraz jest git. Ten śmietnik wiem, gdzie jest, tutaj. Już nie będę też całego domu obsikiwał tym. Dobra. Nie chce mi się w tym momencie szukać tego. Tak, jedno tutaj. Krzesło. Krzesło. Mogę już zakończyć, jedna gwiazdka już jest, ale nie. Łóżko walniemy, nie wiem, tutaj na przykład powiedzmy. O takie o. Biurko tam. Biurko. Krzesło do biurka. Roślinka w doniczce pustej. Bo tamtą starą, zniszczoną, zwiędłą roślinę sprzedaliśmy. No i fotel przed kominkiem. Jeszcze tylko jeden, ten jeden walony brud.
Tylko w tym właśnie jest problem. Bo ja go nie widzę. To jest ten największy właśnie problem, że gdzieś... No nie wiem gdzie, dobra. Szczoteczkę trzeba sprzedać. Pastę nie. No dobra, nie wiem co tu jeszcze jest. Brud, okej. A teraz tutaj umyjmy podłogi, ściany, wannę, okno. Nie, umywalkę, ścianę chcę mieć, a nie to umywalkę do dupy. Raki. A tutaj wannę i okno. Ścianę chciałem już mówić. I widzę, co będzie trzeba chyba pójść jeszcze na dwór usunąć. Chociaż nie wiem. Już mamy dwie gwiazdki. Jeszcze jedna gwiazdka i będzie dobrze. O, piwnica. A z tego co widziałem, to tam jest największy bajzel. Nie, dobra, jednak nie aż taki całkowicie bajzel tu był. Akurat tu jest bardzo lajtowo do mycia. A tutaj na suficie. No i tyle. Okej. No jedźże. Już nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł mieć łóżko przy drzwiach do piwnicy. Mycie duchy. Piwnica to jest przecież zawsze to jedno miejsce, gdzie zawsze coś się dzieje. Tak. Okej, dobra.
Mógłbym już zakończyć, tylko nie wiem, czy to nie będzie tak, jak było zawsze. Czyli, że trzy gwiazdki mamy, ale i tak coś jeszcze jest do zrobienia. Nie, te gałęzie możemy zostawić, ale w środku jeszcze nam zostało przecież to. Czy automatycznie? Nie, automatycznie się to nie usunie. Nie, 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 nie. Nie gadaj. Na sufit to tak nie będę obstawiał, że na suficie coś by było. Dobra, czekajcie, się teraz tak przybliżę do ekranu, widzę to. I kończymy. 9002. Ej, ty jak dużo, 2, yo. Ale dobra. Ja już tu zakończę ten odcinek walony, więc ja już dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym już jutro, pojutrze z tej gry, jutro z Far Cry'a. No i co? No i cześć, pa! Do zobaczenia.
Underwater world.